Wkładaj kulki do torby.
A co robię? Ten dzień jest okropny!
Okej, dajmy na luz w tej sprawie. Co bym powiedział, gdybyśmy nie mieli tajnej broni, która zaraz wpadnie przez okno? Wagar, teraz!
Aaaa! Au.
Co ci... Co ci się stało?
Na dachu siedział motyl, więc się przestraszyłem i zaplątałem się w tę linę. Czy ktoś mógłby mi pomóc?
Przestraszyłeś się motyla?
Ponieważ są straszne!
Nieważne, weź, weź się teleportuj!
Nie teleportuję się, jak mam związane ręce.
Ech, Okej, ekstra. Wagar przywalił nam w szybę, wrzeszczka zakneblowana, co w sumie jest przyjemne. A burzomózg spokojnie się zdrzemnął.
Nie śpię! Jestem ślepy! Nic nie widzę!
Wyluzuj, masz zasłonięte oczy.
Przeklęty los!
No a ty, Volt? Masz wolne ręce? Możesz porazić prądem tego gościa? No dawaj!
Widzieliście, jakie niebo jest błękitne?
No pewnie, że tak. Wczoraj padało, jest boskie, no strzelaj!
A co to jest? Powiedziałem, że chcę nacho kulki, a nie pieniądze.
Przepraszam! Rabusie zwykle chcą kasy!
Gość ucieka! Volt, dziabnij go!
Okej, już zrabowałem. Dziękuję bliskiemu Nacho Ball.
Dziabnij go!
Mówią, że bliski Nacho Ball to śmietnik, ale ja lubię tu rabować.
Dziabnij, mówię!
Miłego popołudnia.
O, tobie też!
Co się dzieje? Pozwalasz mu uciec? Na pewno tu nie wróci. O, wraca!
Jeszcze ostry sos.
Zdarzyła się druga szansa. To się prawie nigdy nie zdarza. Dziabnij go!
Chcecie iść później na spacer do parku? Lub pomalować?
Co?
Wciągam się w malarstwo.
Wciągaj się w dziabanie! Dziabnij!
Dobra, tym razem wychodzę na maksa i już nie wrócę.
Nie!
Zapomniałem lizaka.
Niespotykana trzecia szansa! Tego naprawdę jeszcze nie było w historii superbohaterstwa, a teraz jest Volt! Weź podnieś palec i dziabnij! No na co jeszcze czekasz?
Dobra, mam telefon, kluczyki, lizaka, czyli wszystko. Żegnam was na wynos. Dziękuję i miłego składowania. <laughs>
To był psztyczek? Wydaje mi się, że to był psztyczek.
Był psztyczek. Wyprztyknął nas w kosmos. To była na serio najgorsza misja, w której uczestniczyłem.
Niedobrze się robi.
Zastanawiam się nad emeryturą.
Powinieneś ich wszystkich zwolnić. Pfu.
No co ty, na serio?
Przesadzasz, nie? Słuchaj, były błędy, ale gościu, musisz się uspokoić.
Jedyna osoba, która może mi powiedzieć, musisz się uspokoić, to Taylor Swift w piosence.
Dlaczego złościsz się na nas?
Tak, czapa dała uciec temu rabusiowi.
Trzy razy!
Gdzie ona się podziewa?
Nie patrz na mnie, jestem ślepy. Ale ślepota wyostrza inne zmysły. Czy ktoś je kulkę nacho?
O, to ja!
Ta chyba jest w łazience.
Ekstra. Pogadajmy o niej, zanim wróci.
Uważam, że to niemiłe obgadywać kogoś pod jego nieobecność. Ale widzicie, jak dziwnie się teraz zachowuje?
Tak.
Kichnąłem raz, a ona mi na zdrowie.
Okej, co?
E, to dziwne.
Pożyczyłem jej długopis, a ona na to dzięki.
Okej, co?
Uuu, to nie ona.
I oddała długopis.
Teraz to mnie wystraszyłeś.
E, e, to potwierdza, co podejrzewałem. Czapa jest opętana i musimy z nią skończyć.
E, albo, o, albo, albo dowiemy się, co się z nią dzieje i pomożemy jej z tego wyjść.
Weto! Trzeba z nią skończyć.